Leszczyński szpital od początku epidemii może liczyć na pomoc i wsparcie darczyńców. Dziś dyrekcja i pracownicy dziękują i proszą o jeszcze, bo potrzeby nadal są duże, choć ludzi dobrej woli i firm, które pomagają, jest dużo, sytuacja szpitala nadal jest trudna.
Sytuacja się o tyle różni od wiosny, że na pewno jest większa dostępność do sprzętu, którego zwyczajnie wtedy brakowało i nieraz te sprzęty z darowizny uratowały nam sytuację. Gdzieś, gdzie były takie momenty, kiedy zostało bardzo mało maseczek i nagle jakiś, jakiś dobry duch się w szpitalu pojawia i, i, i nagle, prawda, jest jakaś dostawa, dostawa tego sprzętu. W tej chwili nie ma aż takiego problemu ze sprzętem, natomiast sprzęt znacznie podrożał. Podrożały rękawiczki, podrożały maseczki kilkukrotnie. W związku z tym y, można je dostać, ale jest to dużo większym obciążeniem finansowym dla szpitala niż było jeszcze, niż było jeszcze kiedyś. Na razie brak reakcji ze strony N F Z u, żeby w adekwatny sposób na przykład wyrównał nam poziom, poziom kontraktów. Bylibyśmy wdzięczni za każdą pomoc dzisiaj, y, czy to w formie rzeczowej, czy w formie finansowej.
Szpital jeszcze wiosną uruchomił specjalne konto bankowe, na które mogą być kierowane wpłaty od osób i firm, które chcą leszczyńską lecznicę wesprzeć finansowo. Pieniądze są przeznaczane między innymi na zakup sprzętu jednorazowego, środków ochrony osobistej oraz preparatów do dezynfekcji. Wszystko po to, by zminimalizować zagrożenie dla zdrowia zarówno pacjentów, jak i personelu. W tytule przelewu należy wpisać na cele walki z COVID dziewiętnaście. Osoby i firmy, które chciałyby przekazać leszczyńskiemu szpitalowi pomoc rzeczową, powinny, zanim przyjdą do szpitala, skontaktować się telefonicznie. Najlepiej zadzwonić na numer szpitalny i prosić o połączenie z panią Blanką Lasotą. Numer telefonu to sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia sześć osiemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery.